Symbolem miasta jest stojąca w jego centrum katedra świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Katedra świętego Szczepana to skamieniała Arka Noego, w której dzieje Wiednia w formie znaków i śladów przetrwały powódź czasu. Wyrosła na murach romańskiego kościoła z XIII wieku, zbudowanego za panowania Ottokara II. Z tych czasów pozostała tylko fasada, dwie wieże pogan rozmieszczone po bokach głównego wejścia oraz słynne wrota, Brama Olbrzyma. Ich nazwa pochodzi stąd, że podczas prac nieopodal portalu robotnicy natrafili na wielką piszczelową kość mamuta, którą wzięli za kość goleniową olbrzyma uśmierconego podczas potopu. Wnętrze katedry z wysokimi kolumnami zostało zbudowane na planie krzyża łacińskiego, z trzema równej wielkości nawami. Może ono pomieścić ponad 10 tysięcy ludzi. Kazalnica katedralna, zwana błędnie kazalnicą Mistrza Pilgrama, pochodzi z końca XV wieku i jak wskazują najnowsze badania, nie jest dziełem mistrza Antona Pilgrama. Przy różnych ołtarzach katedry odprawia się codziennie od 7 do 12 mszy. Barokowy ołtarz główny w centralnej apsydzie prezbiterium przedstawia ukamieniowanie świętego Szczepana, pierwszego chrześcijańskiego męczennika i zarazem patrona katedry. Kamień węgielny pod budowę katedry położył w roku 1359 Rudolf IV Habsburg, nakazując przebudować gmach w stylu gotyckim. Wieża Orłów, zwana Wieżą Północną. Wisi tu sławny dzwon Pummerin, którego głos obwieszcza ważne wydarzenia.
Podziw wzbudza dach katedry, który jest pokryty 230 tysiącami kolorowych dachówek. Każda z nich waży 2,5 kg. Na południowej stronie dachu znajdują się obok siebie godło Republiki Austrii i herb miasta Wiednia, połączone liczbą 1950.
Nawet teraz
No pewnie, bo wyjechaliśmy windą.
Jest to rok, w którym położono nowy dach po odbudowie katedry. Dachówki układają się w błyszczący wzór z motywem w kształcie litery V.
Bo nie było to innej opcji, prawda?
Położone obok siebie utworzyłyby szereg o długości 51 km.
No nie było. Pływam z nim. Wiktoria, chodź.
Wieża południowa, nazywana pieszczotliwie Stefankiem, ma wysokość 137 metrów. Ukończona została w 1422 roku, po 75 latach budowy.
Już wychodzimy.
Wieża stanowiła główny punkt obserwacyjny podczas oblężenia Wiednia przez Turków w latach 1529 i 1683.
Tu siadywał. Z tego punktu obserwował. Ciężko, co, Piotrek? Ciężko.
Jeszcze są dalej schody.
Damy radę. Ale wysoko wyszłaś, powiemy mamie.
Są jeszcze parę, są jest dużo schodów.
Na wieży południowej aż do pożaru katedry 12 kwietnia 1945 roku wisiał dzwon Pummerin.
No, chodźcie, idziemy.
Jakby z nic.
Od roku 1955 wieża południowa jest punktem widokowym.
Droga ekspedycja. Ale powoli trzeba schodzić, bo są śliskie schody.
Wiktoria?
Ja przypuszczam.
Bardzo fajnie.
A ty jest wiatr.
No zaraz wam pokażę. Podobało ci się tam? Max? Nie było łatwo, co? Piotr? Jak było? W porządku?
A czy już jedzie mama?
Mhm.
Pestsäule, kolumna zarazy, przypomina o epidemii, która w XVII wieku dziesiątkowała ludność Europy. W Wiedniu pochłonęła niemal 100 tysięcy ofiar. W podzięce Bogu za koniec tragedii Leopold I wzniósł pomnik wotywny ku czci Trójcy Świętej. Wijąca się ku górze spiralna rzeźba przedstawia cesarza klęczącego przed Trójcą Świętą. Starucha strącona do piekła przez anioła symbolizuje zarazę. Kohlmarkt 9. W tej kamienicy na czwartym piętrze mieszkał w latach 1830-31 Fryderyk Chopin. Krakowianin Franciszek Trześniewski w 1902 roku otworzył bufet z kanapkami. Miał pomysł, jak szybko i tanio zaspokoić głód przechodnia, a smak kanapek jest równie niewypowiedzialnie smaczny, jak niewypowiedzialnie trudne dla Wiedeńczyków jest nazwisko ich twórcy. Kawiarnia Hawełka, wyjątkowa kawiarnia, w której czas jakby stanął w miejscu. Staromodny wystrój, taki sam trochę familiarny nastrój. Zawsze była ulubionym miejscem spotkań artystów.
W tym domu w nocy z 4 na 5 grudnia 1791 roku zmarł Wolfgang Amadeusz Mozart. Kościół Świętej Elżbiety. Tu mieści się siedziba Zakonu Najświętszej Marii Panny, Zakonu Krzyżackiego.
Zakonnicy, którzy w roku 1525 nie chcieli przejść na luteranizm, przenieśli się do Bawarii, a w XIX wieku do Wiednia. Zajmują się dzisiaj działalnością charytatywną. Sam kościół został wybudowany w XIV wieku i zachował swój gotycki charakter. W skarbcu znajduje się wiele zbroi krzyżackich, starych pieczęci, pergaminów i innych eksponatów należących do kolekcji wielkich mistrzów. Eksponaty te upamiętniają najświetniejszy okres w historii Zakonu Krzyżackiego. Klęskę przyniosła Krzyżakom w XV wieku wojna z Polską, która sprzymierzona z Litwą pokonała ich pod Grunwaldem. Z tej kazalnicy, nad którą góruje posąg świętego Franciszka, depczącego Turka, wzywał do krucjaty włoski franciszkanin święty Jan Kapistran, legat papieża Mikołaja V na ziemiach Bawarii, Śląska, Polski i Austrii.
Jesienią 1784 roku Mozart wprowadził się do domu przy Domgasse 5, gdzie wraz z przyjaciółmi, m.in.
W tym domu mieszkał i tworzył wraz z przyjaciółmi, spotykał się
Haydnem, komponował muzykę kameralną, a pod koniec 1785 roku stworzył jedną ze swych najwspanialszych oper, Wesele Figara z librettem Lorenza da Ponte.
Wolfgang Amadeus powstał m.in. Wesele Figara przy Domgasse 5.
W tym domu w 1683 roku była pierwsza kawiarnia w Wiedniu, której, jak głosi legenda, twórcą był Franciszek Jerzy Kulczycki, który w czasie oblężenia Wiednia na ochotnika w towarzystwie Jerzego Michajłowicza w przebraniu żołnierza osmańskiego przeszedł przez obóz wroga i skontaktował się z księciem lotaryńskim. Wieści, które przeniósł, odwiodły Radę Miasta od poddania się wielkiemu wezyrowi. Obok katedry można obejrzeć zarys murów romańskiej Virgilkapelle z XIII wieku, którą w 1975 odsłonili robotnicy pracujący nad wykopami do stacji metra. Wejście do kaplicy znajduje się pod ziemią. Kaplicę widać najlepiej z peronów dwupoziomowej stacji.